W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. W aktualnym numerze przeczytacie Państwo między innymi: Ciechanowski Staszic w ostatniej chwili likwiduje kierunki mechaniczne.
Wzburzeni rodzice nie mogą pogodzić się z decyzją zarządu Starostwa Powiatu Ciechanowskiego o likwidacji kierunku i klasy o profilach technicznych, mechatronik i mechanik samochodowy w Zespole Szkół numer trzy imienia Stanisława Staszica w Ciechanowie. Zmian dokonano w czasie trwania rekrutacji. W dniu, kiedy szkoła miała ogłosić wyniki i nazwiska uczniów przyjętych do technikum, okazało się, że kierunek zostaje rozwiązany. Młodzież i rodzice są załamani.
Zabił żonę, a następnie popełnił samobójstwo.
W ostatni piątek policjanci z ciechanowskiej komendy otrzymali telefon, że w pobliżu ulicy Reutta w Ciechanowie doszło do awantury domowej. Gdy przybyli na miejsce, zobaczyli przerażający widok. dwudziestoośmioletnia kobieta oraz czterdziestosiedmioletni mężczyzna już nie żyli, a w pobliżu przebywało trzyletnie dziecko. W sąsiedztwie zwłok policjanci znaleźli trzy noże, prawdopodobnie narzędzia zbrodni.
Tragiczna sytuacja finansowa płońskiego szpitala.
Szpital w Płońsku ma ogromne długi, osiemdziesiąt osiem milionów złotych, z czego trzydzieści milionów to zobowiązania wymagalne. Te sumy nie uwzględniają kosztów zaciągniętych kredytów i pożyczek, które wynoszą obecnie ponad dwadzieścia siedem milionów złotych oraz gigantycznego zadłużenia wobec Z U S. Powiat płoński nie ma zdolności na poręczenie takiej kwoty, stwierdził starosta Artur Adamski.
Burmistrz Krzysztof Nuszkiewicz zrezygnował z mandatu.
Wybrany przez mieszkańców w kwietniowych wyborach burmistrz Krzysztof Nuszkiewicz osiemnastego lipca poinformował, że zrzekł się uzyskanego mandatu. Krajowe Biuro Wyborcze Delegatura w Ostrołęce opublikowało już postanowienie o wygaszeniu mandatu burmistrza. Co teraz?
Te i inne artykuły znajdziecie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.